To właśnie zrozumiałem wszystko. Etlosz, motlosz, chujomotlosz, kurwa, nie wiadomo, o co tutaj chodzi. Proszę bardzo. Tak tutaj pociągi jeżdżą. No, na pierwszy rzut oka wygląda przejebanie, ale się tak trochę zastanowimy, to wszystko jest rozsądnie, logicznie rozpisane, więc okej. No i moi kochani parafianie, wchodzimy do następnej knajpy kraftowej. Tutaj do takiego Einfahrtu wchodzi się. Einfahrt to po śląsku to znaczy brama, tak? W taką w, w, w bramę, w taki Einfahrt wchodzimy. Tutaj e, dwóch takich e, smutnych panów siedzi, jakby ktoś przyburzył, jakby ktoś się źle zachowywał, to oczywiście zostanie w kulturalny sposób wyproszony stąd. No i jak już do tego Einfahrtu wejdziemy, moi kochani, no to tutaj dookoła knajpy są. Wszędzie knajpy są. Tutaj knajpa jest tam z czymś, z jakimś chyba, nie wiem, węgierskim jedzeniem. Naprzeciwko knajpa z winami, moi kochani. No a my idziemy dalej. Oczywiście można sobie nawet rowerem przyjechać, stojaki na rowery. Aczkolwiek nie polecam po pijaku rowerem jeździć. Nie wolno. W tamtym miejscu, tam prościutko, gdzie właśnie idziemy, znajduje się knajpa Élesztőház. Knajpa, która jest na drugim miejscu w Budapeszcie pod względem e, ocen wszystkich. Tutaj trzeba się przepchać, tutaj są stoliki dookoła, na zewnątrz. Wszyscy jedzą, piją i siedzą na zewnątrz. E, za moimi plecami wejście do e, tej knajpy znajduje się. Tutaj macie tablicę z piwami. dwadzieścia kranów, tylko węgierski kraft. Naprzeciwko wejście do restauracji, w której można sobie hamburgera wziąć albo coś takiego do jedzenia. Ja, moi kochani, z hamburgera nie skorzystam, ale skorzystam sobie z węgierskiego Russian Imperial Stouta.
Staucik e, z węgierskiego browaru, nie wiem jak jeszcze się nazywa. E, Piwo się nazywa Zip, nie, Zipa, Zipa Stout, Zip Stout, coś takiego. E, Spróbujmy, tak? Mm, w zapachu czuć ewidentnie w, w, wanilię. No moi kochani, w smaku wyraźna, wyraźne pierdolnięcie alkoholowe, które momentalnie przykrywane jest mleczną, waniliową czekoladą. Na zakończenie słodkość, tak żeby ten alkohol, ten dość wyraźny alkohol, żeby go na zakończeniu złagodzić, to jest finish słodki. Także pije się tego risika bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. zero cztery takiego risa, który ma taki lacing wspaniały, kosztuje tysiąc, tysiąc forintów, czyli około piętnastu złotych. Więc no prawie zero pięć risa za piętnaście złotych, no w Polsce chyba nie kupimy, tak? Wchodzimy do knajpy teraz, tak wygląda w środeczku tutaj.
Więcej już nie będę pił przez najbliższe cztery dni. Albo trzy, dwa, jeden. Miałem nie pić, żartowałem.
I w pizdu wylądował. I cały misterny plan też w pizdu. No właśnie, no jak już trafiło się na zajebistą knajpę, nie wypada zmieniać jej. Tym bardziej, że piweczka są genialne wręcz. Widzieliście poprzednio taką zajawkę, no, no taki, taką lekką degustację Russian Imperial Stouta. W tej chwili chciałbym wam zaprezentować Double I P A. Węgierskie Double I P A. Jakże różne, jakże wyróżniające się od tego, które spożywałem w poprzedniej knajpie. Po prostu absolute Spitzenklasse. Co mamy w zapachu? Mango, mandarynki, ananasowe nuty. Naprawdę zapach jest mega przy-, przyjemny.
Mm. Karmelowość bardzo schowana. Ten karmel jest gdzieś tam z tyłu. Tutaj chmiele na pierwszym miejscu są, tak jak to powinno być właśnie. Co będzie w zapachu? Co będzie w smaku, no. Leciutka słodowość na samym początku, aby na finiszu przejść do gorzkości, do takiej gorz-, do takiego gorzkiego albedo. Mocna, solidna goryczka, przyjemna. W międzyczasie jeszcze nuty cytrusowe, cytrusowo-tropikalne, e, można by było powiedzieć. Naprawdę Double I P A jak najbardziej w takim stylu, czyli w takim stylu. Uwielbiam piwa w takim stylu, ale muszą być zrobione w odpowiedni sposób, tak? Czyli żeby nie było za dużej słodowości. Tak jak widzieliście w poprzedniej yy, knajpie, tam to kurwa karmelu najebane tak, że było to ciężko spić. Tutaj zdecydowanie mniej karmelu i jakże te piwo staje się bardziej pijalne. dziewięć procent alkoholu, to można pić normalnie lit-, litrami i upierdolić się jak świnia, naprawdę, no
Deep throats and long necks. <laughs> Swallower. <laughs>
genialne. Dlaczego w Polsce takich dub-, double I P A nie robią? Ostatnio w Radugi bodajże double I P A próbowałem, to wyjebałem ją. Była tak kurwa słodka, że ja pierdolę, nie? Ale tutaj wy, pamiętajcie, wytrawne double I P A-ki są najlepsze. dziewięć procent alkoholu, alkohol schowany, niewyczuwalny. No i jak to zawsze, planowałem wiele, a wyszło jak zawsze, czyli chuj, no. Zob-, zobaczymy, coś się z tego materiału skleci. Więc pozdrawiam bardzo serdecznie z Budapesztu. Mówię jak jest, Dariusz Dmytryszyn.